Radek, jak oceniasz wybór nowego selekcjonera?
Mniej więcej oceniam go tak, jak każdy, kto widział konferencję prasową, ma otwartą głowę, że tak powiem, refleksyjne spojrzenie na to, co się działo i pomyśli sobie, czy to naprawdę się wydarzyło, czy to była jakaś tragikomedia, farsa, czy ukryta kamera, czy naprawdę facet, który jest przedstawiany jako selekcjoner, zamiast opowiadać o piłce, o stylu gry jego drużynie, o szansach w najważniejszym meczu ostatnich lat, musi opowiadać o 711 połączeniach do szefa piłkarskiej mafii, o korupcji, tłumaczyć się, dlaczego zrobił coś, za co linczowaliśmy niedawno Paulo Sousa, który zostawił naszą reprezentację w trakcie eliminacji. Przypomnę, trener Michniewicz zrobił to samo, chyba jeszcze w gorszych warunkach, bo z młodymi ludźmi, bo w reprezentacji młodzieżowej w czasie eliminacji odszedł, zostawiając chłopaków, bo dostał bardziej intratną finansową propozycję z Legii, więc sumując to wszystko, myślę, że to nie jest najlepszy czas dla PZPN-u, dla jego PR-u, dla samego prezesa, który muszę powiedzieć, rozczarował mnie. Myślałem, że jest lepszym strategiem. Dobrze zaczął, a tą decyzją myślę, że bardzo dużo zniweczył. Myślę, że w ogóle cofnął mentalnie naszą piłkę dobrych kilka lat wstecz. Oczywiście wynik to obroni. Jeżeli nasza reprezentacja wygra z Rosją i później ze Szwecją albo ze zwycięstwem meczu Szwecja-Czechy, no to pewnie część tych dzisiaj zbulwersowanych osób mu to wybaczy, albo inaczej, może zapomni, może nie. Natomiast ja jednak chodzi mi trochę o coś innego w piłce. Selekcjoner dzisiaj biega po redakcjach, gdzieś tam u swoich kolegów w audycjach, obraża ludzi, odpiera ataki i tak dalej, a to nie o to chodzi. Powinien się skoncentrować na piłce i rozmawiać merytorycznie o futbolu. I to też jest dowód na to, że albo rzeczywiście gdzieś ma problemy z poczuciem winy, albo była to zła decyzja po prostu prezesa Kuleszy i chyba jedno i drugie tak naprawdę. No i cóż mogę dalej powiedzieć?
A docierają do ciebie jakieś głosy, że na przykład piłkarze naszej reprezentacji bardzo są niezadowoleni z tej decyzji?
Znaczy docierały głosy tak, że są rozczarowani. Że są rozczarowani, bo większość naszych zawodników już w trakcie tego czasu, kiedy prezes, że tak powiem, zastanawiał się i dochodziły nas doniesienia z różnego rodzaju mediów, mówili, czy to Kamil Glik, czy Robert Lewandowski, chyba Grzegorz Krychowiak, że jednak chcieliby, aby selekcjonerem był Adam Nawałka, bo z nim się znają, bo go bardzo szanują, bo pamiętają jeszcze te fantastyczne mecze z Francji, a z drugiej strony przeżyli też rozczarowanie, jakim był mundial w Rosji. Ja myślę, że też razem, a przede wszystkim selekcjoner Adam Nawałka mógł wyciągnąć z tego wnioski, że nie zmienia się taktyki w czasie mundialu, nawet jeżeli mecz przegrasz i tak dalej, i tak dalej. Więc ja myślę, że oni czują się rozczarowani i zawiedzeni. Tym bardziej, że niejakie 3 lata temu była taka dość ostra wymiana między Robertem Lewandowskim a trenerem Michniewiczem na zasadzie tego, że Robert dość niepochlebnie wyrażał się o filozofii trenera Michniewicza i sposobie gry reprezentacji młodzieżowej, że Tylko się bronią, że boją się zaatakować, że ten styl ich nie rozwija, że tak naprawdę nie wiadomo, jacy to są piłkarze, ponieważ tylko kopią piłkę w krzaki i próbują bronić dostępu do własnej bramki, a nie mają odwagi, czy trener ich nie inspiruje tym, żeby jednak byli w stanie zaatakować bramkę rywala, więc tam gdzieś w czasie ten trener Michniewicz mu odpowiedział i wiesz, i na tym się skończyło. Jak sam stwierdził Czesław Michniewicz, że nie musi się jak to się gryźć i może powiedzieć prawdę, bo jak sądzi, wtedy nigdy nie będzie pracował z Robertem Lewandowskim, bo w Bayernie Monachium pracować nie ma zamiaru. No jak się okazuje, życie bywa bardzo przewrotne. Natomiast przykre też jest to, że zadecydowało chyba tym ostatnie 4 dni, że prezes Kulesza zastanawiał się półtorej miesiąca, przebierał w różnych kandydatach, a tak naprawdę długość kontraktu zadecydowała na coś, na co nie chciał zgodzić się trener Nawałka, czyli te 3 miesiące, czy inaczej, po tym, że jeżeli odpadłby z Rosją, czy w tym drugim dwumeczu, to mógłby zostać zwolniony, na co chętnie zgodził się trener Michniewicz i chyba to tak było, tak naprawdę to było głównym argumentem, żeby zatrudnić tego drugiego.